Prosimy Cię, Duchu Święty, teraz, abyś przyszedł do każdego z nas osobiście i tak ustawił nasze serce, umysł, logikę i myślenie, i rozum, i wolę, byśmy to słowo przyjęli i zrozumieli. A Ty, Maryjo, nasza Matko, chroń nas i to słowo w nas. Niech ono wyda właściwy owoc we właściwym czasie i będzie dla nas słowem życia. Usiądźmy sobie. Moi drodzy, dzisiejsze pierwsze czytanie z Księgi Habakuka to jest słowa bardzo dramatycznej sytuacji. Otóż zagrożenie, potężne zagrożenie jest ze strony Chaldejczyków i Habakuk modli się. Czy Pan Bóg ich ocali, ochroni ich naród przed napaścią Chaldejczyków? No ale on był prorokiem, no więc prorok ma taką szczególną łaskę, że Pana Boga słyszy. I co Pan Bóg mu odpowiedział? Tak jak zawsze Pan Bóg to robi. Niesamowity sposób. Tak jakby w ogóle to go nie interesowało. I powiedział tak: zapisz widzenie na tablicach, wyryj, by można było je łatwo odczytać. Czyli to, co powie w tym momencie Pan Bóg, jest ważne na ten moment. I to jest jak aksjomat w matematyce albo jak, nie wiem, jak jakieś prawo grawitacji w fizyce. Niezmienne. Bo Bóg ma pewne zasady, także zawsze woda płynie na dół, a nie do góry. Do góry woda nigdy nie popłynie, my to wiemy, bo tak działa grawitacja. Tak samo jest zasada, którą Pan Bóg mówi. I posłuchajmy. Jest to widzenie na czas oznaczony, lecz wypełnienie jego niechybnie nastąpi. Jeśli się opóźnia, ty go oczekuj, bo w krótkim czasie przyjdzie niezawodnie. Czyli to, co teraz usłyszysz, na pewno nastąpi, ale może się opóźnić. I to, że się opóźnia, to nie znaczy, że tego nie będzie. No, tak jak na przykład jest mandat z fotoradaru, nie? I tak liczysz, że może już nie było tydzień, nie przyszedł, bo ci błysnęło, nie? Jechałeś sobie samochodem, błysnął ci fotoradar i miałeś ponad setkę w terenie zabudowanym. No i oczywiście czekasz, tydzień nie ma, a może nie nastąpi. Drugi, trzeci, czwarty i w końcu co? Po dwóch miesiącach jest. Pan Bóg mówi, na pewno będzie. No dobrze, no to jak już tyle. Co to są za słowa? Ciekawe, czy zapamiętaliśmy. Przyjdzie niezawodnie. Oto zginie ten, co jest ducha nieprawego, a sprawiedliwy będzie żyć dzięki swej wierności. Jeszcze raz powtórzę. Zginie ten, co jest ducha nieprawego, a sprawiedliwy żyć będzie dzięki swej wierności. No i teraz pytanie. Do której grupy należę? Czy jestem tym sprawiedliwym, czy jestem tym nieprawym, tym, co ma ducha nieprawego?
I myślę, że sumienie nam tutaj daje jasny obraz i konkretnie nam to wszystko pokazuje. Moi drodzy, to się stanie. My tego nie widzimy, bo widzimy w tym momencie, że ci ludzie, którzy są źli, mają pieniądze, mają zdrowie, mają wszystko. Im się układa, a ci, którzy są wierni Panu Bogu, którzy są uczciwi, cierpią prześladowanie, nie jest im łatwo, no i no, są problemy, jest problem. Ale Pan Bóg mówi spokojnie. Ostatnie zdanie należy do mnie. Jest czas. Czas dla tych nieprawych na nawrócenie. Ale dzisiaj wiemy, że dzisiaj, gdyby nie było niedzieli, to byśmy wspominali świętą siostrę Faustynę. Dzisiaj jest jej święto, jej wspomnienie. Przez nią Pan Jezus powiedział tak. To, że nie widzimy kary dla występnych, to jest Boże miłosierdzie, bo On im daje czas do nawrócenia. Ale ten czas się powoli kończy. I kiedy przyjdzie ten moment, już będzie inaczej. Już nie będzie miłosierdzia, tylko będzie sprawiedliwość. Więc miejmy tego świadomość i nie obwiniajmy Pana Boga, jak to jest, że tym złym ludziom, którzy są złodziejami, oszustami, yy, którzy są krzywdzą innych ludzi, się dobrze powodzi i mają wszystko fajnie, a tym sprawiedliwym jest źle. Spokojnie. Bóg czeka. Wszyscy są Jego dziećmi. Pan Bóg każdemu da nagrodę, każdego będzie miał możliwość ukarać, każdemu odda sprawiedliwie, a my mamy czekać. Drugie czytanie dzisiejsze mówi nam, to święty Paweł w liście do Tymoteusza przypomina, abyś rozpalił na nowo charyzmat Boży, który jest w tobie od nałożenia moich rąk. I tutaj, moi drodzy, mówimy o wierze. Wiara ma moc albo jej nie ma. Pamiętam kiedyś, było tak, że coś się stało na słupach elektrycznych, wybiło jakiś bezpiecznik i pomimo, że lampka sygnalizowała, że faza jest, to jednak ta lampka niestety tylko się świeciła i ta faza, która była, chyba to szło z tych no, solarów, z tych fotowoltaiki, nie była w stanie nawet uciągnąć lodówki czy żarówki dwadzieścia watów. Coś tam było, ale to miało bardzo słabą moc. Ledwie to ciągło. Możesz mieć samochód, który ma pięćset koni mechanicznych, ale coś się tam stanie i będzie miał tylko jeden albo dwa konie mechaniczne i co? Będzie się ledwie toczył. I albo mam wiarę silną na full, pełną moc wiary, albo mam wiarę, mam wiarę taką byle jaką, czyli prawie jej wcale nie mam. To jest tylko złudzenie. I moi drodzy, no po czym poznać wiarę? No w próbie. Wiara y, sprawdzi się w próbie.
Żołnierze, którzy byli w Ukrainie w okopach, mówili tak, że dużo nas było różnych i byli wierzący i niewierzący. Ale kiedy siedziało się w okopach i kiedy leciały rakiety, to wtedy każdy się modlił. Kiedy jest wojna, kiedy lecą drony, kiedy lecą rakiety, w tym momencie nie ma ludzi niewierzących. Są kraje, które były wierzące. Ja pamiętam, że jak byłem dzieckiem, chodziliśmy ze szkoły raz na jakiś czas, chyba na miesiąc czy na dwa miesiące do kina, na różne filmy. To były takie wyjścia. I tam się nauczyłem szybko czytać, bo to nie było tłumaczenia, tylko były napisy. I były takie filmy o żandarmie, na pewno pamiętacie, ze słynnym Louis de Funès. I tam jak był żandarm się żeni, to to było wszystko było katolickie, piękne. Francja była krajem katolickim. Jeszcze całkiem niedawno. A teraz jest krajem ludzi niewierzących albo muzułmanów. Tam wiara katolicka jest zniszczona i stłamszona. Podobnie Włochy też, do Italia przecież nawet jest taka piękna piosenka Sono Italiano, Italiano Vero. Znamy doskonale tą piosenkę. Można powiedzieć wszędzie znana, doskonale pewien przebój, nie pamiętam kto, kto tę piosenkę śpiewa. I tam jest nawet w tej piosence Buongiorno Maria. Włoch, który wstaje, mówi Buongiorno Maria, dzień dobry Mario. Włosi kochali Matkę Bożą. Kraj chrześcijański, już gdzieś myślę, że od lat dziewięćdziesiątych już takim nie jest. Mnóstwo odeszło od wiary, mnóstwo przestało się spowiadać, przyjmować Komunię Świętą i proporcjonalnie do spadku ludzi chodzących do kościoła pojawiło się coraz więcej różnych salonów ezoterycznych, różnych astrologów, wróżek i tego typu ludzi. Bo człowiek, który odejdzie od wiary i zdejmie ze ściany krzyż, powiesi amulet. Prezydent Reagan na przykład, nie wiem czy wiecie, zawsze korzystał z usług astrologów. Mówią, że czterdzieści osiem procent tych z Wall Street, tam, wiecie, z tej giełdy amerykańskiej na Wall Street, też tak samo korzysta z astrologów. To są ludzie, którzy wierzą w tego typu rzeczy. Moi drodzy, człowiek, jeżeli nie wierzy w Pana Boga, uwierzy w byle co. I my wiemy, że ta wiara jest nam potrzebna. I teraz a słyszeliśmy przed chwilą, mówią aniołowie, przepraszam, apostołowie mówią do Jezusa, Panie, przymnóż nam wiary. Pamiętamy, że Jezus, wiemy z matematyki taka zasada, że Jezus mówi tak: gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie, wyrwij się z korzeniem i przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna. Innymi słowy by powiedział Pan Jezus, panowie, zera się nie mnoży.
Ale o co chodzi? Chodzi o to tutaj w tym wszystkim, że wiara to jest moc. I mówię, powiedzielibyście tej morwie, wyrwij się z korzeniem i przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna. Kochani, w Piśmie Świętym morwa występuje tylko dwa razy. Co to jest? To jest taka roślina, która rośnie nad morzem, która ma bardzo mocne i głęboko, głębokie korzenie. Tak dziwnie rośnie, że tymi korzeniami zawija się wokół innych korzeni, innych roślin i nie sposób ją wyrwać. Człowiek sam nie jest w stanie wyrwać małego, małej morwy. Ale oprócz tego morwa ma jeszcze bardzo słodkie owoce, bardzo smaczne. I drugie miejsce, w którym jest mowa w Piśmie Świętym na temat, na temat właśnie morwy, to jest pierwsza księga machabejska. I w tejże księdze znajduje się batalistyczny opis bitwy pod Bet-Sacharia. I w tej właśnie bitwie Judejczycy przegrali, ponieważ wojska przeciwników użyły do zmiażdżenia szeregów żydowskich słoni bojowych rozjuszonych zapachem owoców morwy. Czyli z jednej strony byli, była morwa, z drugiej słonie, a w środku byli Żydzi, żydowscy żołnierze. I jak te słonie poczuły tą morwę, to co? To ruszyły i zmiażdżyły wojska, wojska żydowskie. Co to nam pokazuje? To jest bardzo ciekawa rzecz. Żebyśmy mieli świadomość, owoce zakorzenionej morwy to mamienie wyobraźni, w której grzech podnieca nas słodyczą przyjemności. I nie wiedzimy, że konsekwencją tego może być stratowane, stratowanie przez bestie. Tak w tejże księdze zostały te słonie napisane. Morwa ma długie korzenie i wyrwanie ich i wrzucanie w otchłań jest naszą, naszym zadaniem. O co chodzi? Zasada, moi drodzy, jest taka, że jeżeli jesteśmy do czegoś uzależnieni, na przykład od jakiejś przyjemności, czy od czegoś, co jest grzechem, to to nas kusi i wabi tak jak ta morwa, jak te słonie owoce tej morwy. I teraz im bardziej w nas jest ten nałóg zakorzeniony, to tym trudniej jest go wyrwać. I o co chodzi? Jeżeli zauważymy jakieś symptomy uzależnienia czy czegoś, co nas prowadzi do grzechu, to im wcześniej to wyrwiemy, tym lepiej. Ponieważ im później to nastąpi, tym te korzenie głębiej wejdą i będzie to trudniej wyrwać. No to dobrze, no to w takim razie, no, jeżeli ja już powiedzmy jestem uzależniony od czegoś od dwudziestu lat, czy od trzydziestu, to już koniec, to już po mnie, to już nie mam siły wyrwać?
Sam nie masz szans. Ale wtedy musisz prosić Pana, żeby ci pomógł wyrwać tę morwę. I On to uczyni. Dla Pana nie ma rzeczy niemożliwych. Moi drodzy, to jest bardzo ważne, żebyśmy mieli tego świadomość. Jeżeli widzisz, że na przykład yy, wciągnięty zostałeś w internet i przewijasz filmiki sobie na Facebooku czy tam na jakimś portalu innym i to wciąga. Na czym to polega? Coś robisz na przykład, coś zwyczajnego i nagle marzysz, tylko myślisz o tym, żeby wziąć ten telefon do ręki i sobie oglądać te filmiki. I ni stąd, ni zowąd okaże się, że godzinę, dwie godziny, trzy godziny siedzisz na tym, nie? I w momencie, kiedy ty już do tego cię to ciągnie, już chcesz to robić, to już jesteś uzależniony. To co trzeba zrobić? Ja wiem, że to, co powiem, jest brutalne i niemożliwe, wręcz niewykonalne. Skasować konto na Facebooku. Bo to cię niszczy, to cię zniszczy, to cię doprowadzi do odmóżdżenia. Moi drodzy, jest bardzo wielu ludzi, którzy są uzależnieni, nie zdając sobie z tego sprawy. I kiedy to wychodzi? Kiedy na przykład nie ma zasięgu. Kiedyś był taki czas, chyba trzy dni nie było, bo tutaj robili jakieś, jakiś remont, jakieś tam była konserwacja jakichś urządzeń i przez trzy dni nie było światłowod-, na, na światłowodzie sygnału internetowego. To tak fajnie wyglądało, jak młodzi chodzili tam gdzieś po sadach i szukali, szukali zasięgu, <laughs> bo też nie było zasięgu komórkowego. Tu jest dramat. Tak jest, do tego stopnia możemy dojść, że uzależnienie będzie takie, że, że ważniejszy będzie dla mnie zasięg Wi-Fi czy, czy tam ten, ten internet niż jedzenie, niż picie. Dokładnie. Więc to trzeba wyrwać. I druga rzecz, jeżeli jesteśmy mocno w to wkręceni, to trzeba prosić Pana Boga. To może być tak, jak powiedziałem. W tym momencie najbardziej powszechne to jest to. Może to być narkotyki, może to być alkohol, mogą to być zakupy. Tak. Różne rzeczy mogą być, które nas wciągają i uzależniają. I moi drodzy, to nas prowadzi do zguby. I jeszcze jedna rzecz na koniec. Ten fragment, powiem wam, że jest bardzo trudny do zrozumienia i zawsze nie wiedziałem, o co chodzi. Bo zawsze kojarzyłem, że przecież jak przyjdziemy do nieba, to Pan Bóg się przepasze i będzie nam usługiwał. A tutaj mamy takie dziwne słowa. Kto z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie mu, gdy wróci z pola, przyjdź zaraz i zasiądź do stołu? Czy nie powie mu raczej, przygotuj mi wieczerzę, przepasz i usługuj mnie, aż zjem i napiję się, a potem ty będziesz jadł i pił? Czy okazuje wdzięczność słudze za wszystko, że wykonał to, co mu polecono? Tak i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono, mówcie, sludzy-nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. O co tu chodzi?
Moi drodzy, nam się wydaje, że jak zrobię coś dobrego, to Pan Bóg mi od razu powinien przesłać sygnał zwrotny. Powinienem się ucieszyć tak, o tak, jestem wielki, wspaniały, bo zrobiłem coś dobrego, bo tam komuś pomogłem, kogoś uratowałem, pomogłem komuś finansowo, nie wiem, zrobiłem coś dobrego. A tu nie mam takiej informacji, nie mam takiego sygnału zwrotnego od Pana Boga. O co tu chodzi? Bóg tego nie będzie dawał, ponieważ, i to jest bardzo ważne, ja już to mówiłem wielokrotnie i słyszeliśmy nieraz, Bóg nas stworzył po co? Dla wykonania dzieł, które wcześniej dla nas przygotował. Dar życia, który mamy, jest darem wtórnym. Czyli Pan Bóg określił całą historię zbawienia. I tu na terenie Olszanki, Nowego Sącza i naszych miejscowości przewidział pewne dobre czyny do wykonania w określonym czasie i do tego przeznaczył ciebie. I dlatego urodziłeś się w tym miejscu, dlatego dał ci takie zdolności, jesteś w takich relacjach, takiego masz męża, taką masz żonę, takie masz dzieci. I w takim jesteś środowisku. I teraz to, że ty zrobisz coś dobrego i wypełnisz to, to żadna twoja zasługa. Po prostu Pan Bóg te rzeczy ci przygotował. Więc co? Więc sobie nie przypisuj zasług. Bo ktoś może sobie myśleć, no dobrze, no tutaj mam środki, pomogłem domu dziecka, komuś tam spłaciłem długi, które zaciągnął, komuś sfinansowałem operację, jestem honorowym krwiodawcą, oddaję krew. Jestem naprawdę dobrym człowiekiem, fajnie jest, super, jestem gość. Nie. Pan Bóg dał ci tą okazję, ty to zrobiłeś i bo po to jesteś. Dar życia, ty po prostu po to te, te dobre czyny Pan Bóg ci przygotował. I dlatego, kiedy zrobisz wszystko, to co? Nie przyznawaj tego sobie, tylko mów, słudzy nieużyteczni jesteśmy. Zrobiliśmy tylko to, cośmy mieli wykonać. No to co jest moje w takim razie, skoro te dobre uczynki nie są moje? Kochani, mój jest tylko grzech. To jest moje. A grzech pierwszy, najważniejszy to co? To zaniedbywanie tych uczynków. Pan Bóg mi coś dał, dał mi okazję do dobrego, a ja to zlekceważyłem. Nie zrobiłem tego, no to co? To mam go przepraszać. Mam to naprawiać. My kapłani mamy na przykład zadanie, ja, jedno i jasne. Poprowadzić wszystkich do zbawienia. Nic innego nie jest ważniejsze. Te, których Pan Bóg nam dał, mamy doprowadzić do nieba i mam walczyć, mam wszelką moc. Pełną moc, którą Pan Bóg mi dał do tego. Wszystko. I zdolności, i, i wszelkie środki, jakie są, to mi dał. A ja sobie mogę powiedzieć, a mam, zrobię sobie różne dobre dzieła, zajmę się tam czymś tam i zaniedbam duszę i z tego powodu powiedzmy dziesięć osób pójdzie do piekła.
To jest ciekawe. Rozmawialiśmy ostatnio z księdzem Michałem i tak żeśmy się zastanawiali. No, w niebie wikariusza żadnego nie ma, nie? Żadnego księdza wikariusza. Proboszcz, mówią, jest jeden, święty Jan Vianney, nie? Jeden proboszcz tylko jest w niebie. Ksiądz Jerzy Popiełuszko nie był, nie był wikariuszem ani proboszczem, on był, on był rezydentem, on był takim księżem schorowanym i miał taką inną posługę. Dlaczego tak mało jest kapłanów? Moi drodzy, prawdopodobnie dlatego, że my tam wejdziemy na końcu. Najpierw wszyscy inni, te osoby, których żeśmy zaniedbali, a dopiero potem my. Ponieważ komu więcej dano, od tego więcej wymagać się będzie. I dlatego, moi drodzy, co z tego wynika dla nas? Bardzo ważna rzecz. Jeżeli coś dobrego zrobisz, nie przypisuj tego sobie, bo Bóg już przed założeniem świata ten dobry uczynek dla ciebie przygotował. Po co? Byś miał nagrodę w niebie. Po to, byś żył na wieki. Po to, byś w tobie powstała tak zwana cnota, czyli dyspozycja czynienia dobra. Byś był jego narzędziem. A jak upadniesz, to powstawaj jak najszybciej. I najgorsza rzecz, nie trzymaj w sobie gniewu, nie trzymaj w sobie żalu i walcz o to, żeby wiarę nieustannie rozpalać. Święty Paweł powiedział do y, Tymoteusza: przypominam ci, abyś rozpalił na nowo charyzmat Boży, który jest w tobie od nałożenia moich rąk. Na każdego z nas nałożono ręce w sakramencie bierzmowania. Jak w piecu wypali się węgiel i nagle poczujesz, że masz zimne kaloryfery. Idziesz do kotłowni, sprawdzasz, no węgiel, mało jest, ten ogień ledwie się tli. Co robisz? Poczy, przeczyścisz tam to wszystko, żeby popiół opadł. Dołożysz więcej węgla, dasz więcej powietrza i za chwilę masz pełen płomień. I w tym momencie masz pełną moc. Podobnie jest z wiarą, kochani. Dlaczego to mówię? Dlaczego tak naciskam na Słowo Boże, na to, żeby tą wiarę karmić Słowem? Otóż dlatego, że przychodzą czasy, jakich jeszcze nie było. Czasy prześladowania Kościoła. Już widzimy, co się dzieje. Co zrobili z księdzem Michałem, z księdzem Piotrem, z księdzem Dominikiem i wielu innymi. I to jest dopiero początek. I będzie coś takiego, że nie będzie tak zwanego środka. Nie będzie ludzi letnich, tak jak za komuny, że byli tacy, co należeli do partii i chodzili do kościoła, potajemnie chrzcili dzieci i tak sobie byli ani tu, ani tu. Będzie tak, że będą tacy ludzie, którzy będą tak kochać Pana Jezusa i wierzyć, że będą gotowi od Niego, za Niego oddać życie. I druga grupa ludzi będzie taka, że tak będą nienawidzić tych wierzących, że będą gotowi ich zabić.
Nie wiem, czy widzicie w pracy, w dyskusjach. Najlepiej posłuchać sobie, yy, będąc w kolejce do lekarza, jakie ludzie mają poglądy. Mój znajomy kiedyś podjął temat yy, religijny. To nie było nic z jakiegoś takiego gwałtownego, tylko chodziło o grupy modlitewne, jakiś tam męski różaniec. I jakaś pani, starsza, powiedziała, nie życzę sobie, żeby o tym mówić w miejscu publicznym. O Panu Jezusie, o Matce Bożej i różańcu. Potem dołączyło się kilka osób. Tak samo my sobie tego nie życzymy, co to ma znaczyć, a to było sobie już takie starsze, wiecie. I ten gość wstał i powiedział, a kto mi zabroni? Zabrońcie mi, proszę bardzo. I nagle zgasił ich. Nikt nic więcej nie powiedział. Moi drodzy, widzimy, to już jest, to będzie narastać. Albo będziesz po tej stronie, albo będziesz po drugiej. Nie będzie środka. Dlatego poproś Ducha Świętego, by pokazał ci, czy jesteś. Poproś Ducha Świętego, by ci powiedział, czy jesteś ducha nieprawego, czy jesteś sprawiedliwy. Bo sprawiedliwy żyć będzie dzięki swej wierności, a zginie ten, co jest ducha nieprawego. Na pewno odpowiedź otrzymasz. I rób wszystko, żeby tą wiarę w sobie rozpalić, żeby być blisko Jezusa i nie bać się, bo On nas poprowadzi razem z Maryją. Amen. Wierzę w jednego Boga.